Witajcie w drugim odcinku z serii Minecraft One Block. Subskrybujcie i oglądajcie. Dobra. Lecimy z drugim odcinkiem.
Witam!
Witajcie widzowie. Lecimy z drugim odcinkiem. No więc tak, tutaj naprawdę ja od razu kopię. Chwila. Kamienny kilof? Nie. Przecież ja miałem ten, żelazny. Co tu się stało?
Może się zmarnował.
Okej. Masz jakieś żelazo? Jedno żelazo.
To już się raczej zmarnował.
W piecyku też pusto.
Jest zło.
Będziemy kopać. Ha?
To kopać idziemy. Ogólnie to wiesz, jaki mam pomysł?
Super.
Że dzisiaj dokończymy budowę naszego domu.
No oczywiście, że... Chwila, przepaliło się? Tak, przepaliło się. Super. Crafting trochę w dziwnym, niedostępnym miejscu, ale okej. Cyk.
Ej, użyj sobie żelaznej siekiery, jeśli masz, na liście.
Kilo.
Albo kamiennej, może ona też tak działa.
No wiem, to mega szybko.
Strasznie szybko.
No już sprawdzałem z kamienną.
Nie?
Z żelazną.
Na jednego hita, nie?
Zobaczymy, może będzie kolejny czwarty poziom niedługo. O, kolejny ten. Dwa szkieleciki.
O, to będą może te.
Dobra, klepiemy go.
Dobra. Ja mam kość, a ty masz?
Kość? Mam dwie kości.
Dobra, to daj mi kość. Dwie.
Masz. Ja potrzebuję jedzenia.
Gdzie on? Gdzie ty masz? O, tu są. To je odkładam.
Jedzenie.
I jak będzie wilk, ja mam dużo jedzenia.
To. To.
Też to mogę ci dać.
To. Przepalam jedzenie sobie i będę miał, ok? Czemu ja tak marnuję tą ziemię, no?
Ej, jak chcesz jakieś fajne rzeczy, ale to było już na wyczerpanie.
No. Tak samo ja miałem z żelaznym.
Ale to i tak było już na wyczerpanie, więc tak.
No i pomożesz mi teraz z tą ziemią, czy nie?
Ej, kamienny miecz na to.
Z tą farmą, pomożesz mi z tą dużą farmą teraz? Żeby ją zrobić?
Tak.
Jak ja nie umiem budować w tej grze, no. <laughs> Nie umiem, dobra, ja się wycofuję stąd, do widzenia. Idę kopać. Dobra. Tutaj trzeba wykopać, żeby kolejny level był, no.
Kopię, kopię, kopię i levela nie ma.
No nie powinien być, bo długo już jesteśmy na tym śnieżnym levelu.
No, tak.
Nie?
Dwie sztabki, dwie złote sztabki, cztery śnieżki w skrzyni.
Jest?
Nie, nie ma. Jeszcze nie.
A to ten słaby.
No i kolejne.
No to właśnie będzie kość.
Czekaj. Ja nie biję, bo ciebie będę bił.
Nie. Masz jakąś kość?
Kość?
No.
Kości nie mam.
Na razie pieska nie.
Cały odcinek to jest kopanie, tak?
<laughs> Nie, no musimy sobie powiększyć musimy sobie powiększyć ten domek.
Bo nie mamy materiałów, żeby rozbudować farmę.
Czy dokończyć sobie, no nie?
Tak, no ale nie mam tych.
Ja mam 9 na farmę, więc sobie jeszcze zrobię.
Super, kolejny ten. No, dobra, pies go niszczy. Hehe.
Ej.
Ej, chcę zobaczyć, jak pies go zniszczy.
Nie, bo to ja go zniszczyłem.
Dobrze. No, ale pies go obił strasznie.
Jest psa, to... Ale psa nie czekaj na niego, bo jak ci zginie, to nie jest fajne. To
No wiem, no ale co miałem? Ja nie mam tak, żeby ten.
nie wykorzystuj go do takich rzeczy.
Ale chłopie.
Musisz mu pomóc.
Jakbym zaczął bić tego szkieleta, to bym psa zabił.
No w sumie.
No nie wiem, no. Masz jakoś dużo tej ziemi, czy nie?
Ja skończyłam się ziemia.
No właśnie w żadnej skrzynce patrzę i nigdzie nie ma ziemi, no. Tak nią gardziłem, a teraz jest taka potrzebna. No nie ma, no.
O, mamy mączkę kostną i śnieżki.
Przy okazji więcej drewna.
Mączka kostna i śnieżki.
Dobra, to wykopuj dalej różne te materiały, ja tutaj rozbudowuję, ok? Albo może pójdziemy w inną stronę. Nie tutaj, tylko w to na przykład.
Nie, bo tu może też będzie coś takiego, że jak daleko pójdziemy, tak jak są skyblocki niektóre, że daleko pójdziemy, to będzie jakieś miejsce, nie? Chyba że tak one block nie działa.
Jakieś miejsce?
Jak skyblock. Nie, bo na skyblockach.
No ja nie wiem, czy tutaj są jakieś miejsca, no bo co mam się tak kopać i nic nie będzie i zmarnuję.
Ale nie, nie, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób. Bo to nie wiem, bo to nie jest skyblock, tylko one block, więc wiesz.
No tutaj nic nie ma, no bo jakby... Okej, 6 kości.
I pies, tu jest twój pies. Tam jest.
Jak teraz zmarnuję 6 kości, a on dalej nie ten.
Nie. 6 kości, a on dalej nieoswojony.
No super.
Nie, no przecież to jest totalnie...
O, chodź, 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 bo zaraz będzie ten, ale lód, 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 robimy ten.
To jest taki niefar.
Masz jeszcze jakieś wiadro? Bo tu jest ten, tu jest
Wiadro?
jak? O, ocean, ocean.
To będą jakieś ryby pewnie, nie?
Okej. Będzie dużo wody, dużo wody pewnie będzie. Czy
Ale dobra. I oczywiście piasek, nie? Dobra, jak będzie dużo wody, to ja na to mi idę, bo woda mi jest mega potrzebna.
jasne. A ja mam wodę. Tylko że szukam żelaza.
No ale tylko jedno wiaderko, ja mówię tak o wiele więcej.
Nie mamy żelaza.
Deep water, sam piasek.
Masz żelazo? Masz żelazo?
Żelazo? I pryzmat. A, nieważne. Co jest?
Nie, ginę.
Co to jest?
O nie, ale mam słabe itemy.
Ja nie mogę tego bić, bo to jest jakieś dziwne. Nie mogę trafić w ogóle tego. Nie wiem czemu. Ej, czekaj, to mnie zaraz zabije.
To jest najgorsze, bo ich się nie da trafić.
Czemu to jest jakieś dziwne, no?
Wiesz, że ja zginąłem i mam najgorsze itemy? Nie, jeszcze miał gorsze.
Nie. No. Nie mogę tego trafić.
Dobra, jest. Chłopie! Ile tu jest tych? To jest creeper?
Ktoś do mnie na Discordzie dzwoni, sekunda. Musiał akurat tutaj wybuchnąć, no.
No co jest?
I wszystko zniszczył, no. Super.
Nie, ja je tam odciągnąłem.
Potrzebujemy tych łóżeczek, bo bez łóżek to nic nie zrobimy.
Ja je tu odciągnąłem, bo kumasz gdzie był. Już lepiej jak tu, bo wiesz gdzie był, wiesz gdzie był?
No.
Był tam, ten. Tutaj był w domku.
Okej. Patyk. Kilof. No i tak. Cyk. Tak, jeszcze. Znowu złota, bo do czego innego ma być niby to złoto.
Ja rozstawiam pochodnie tutaj. Jedną i drugą tu.
Ja czekam, aż będzie jakaś owca, albo jak będzie więcej wody. Albo diamenty oczywiście, no wiadomo. No ale nie jak będzie to.
To jest... No nie. To jest najgorsze, że wiesz, jak to mnie obija strasznie.
To jest takie głupie, bo... No bo ja cię obijam, a ty mnie obijasz. Bo nie da się w dwie osoby.
Ja już mam 4 serduszka. Mówię coś z tym.
To najgorsze moby, jakie mogą istnieć. Które może są gorsze. Są gorsze.
Skrzynia, w której znowu są jakieś takie itemki niezbyt dobre. Chociaż nie wiem. Dobra, kopiemy dalej. O, ej, zatruło mnie to chyba.
Nie, pufferfish. Serio?
No, co to?
To coś. To są pufferfishe.
Trzeba to ubić.
To jest kolejna totalnie słaba rzecz. Lepiej nie polecam ci jeść tego.
No wiem, wiem, wiem. Trucizna.
Dobra?
Ej, a naprawisz te szkody, co Creeper zrobił?
Tak, ale ja jestem? Nie ma tego.
Trzeba uruchomić kolejną farmę.
Nie, mamy dwie ziemi. Dwa bloki ziemi. I blok trawy. Tak mogę naprawić.
Dobra, lecimy. Same złoto wypada. A ze złota co ja mogę zrobić?
O, tutaj jest jeszcze ziemia. Czekaj, tu jest ziemia.
To co? No co jest? Ej, bo...
O nie, jeszcze ten starszy, to jest starszy. To już jest totalny.
Ja się... Chciałem zabudować, ale oczywiście i tak zginąłem.
To jest ten starszy strażnik.
Uciekam.
No nie! Zapomniałem, że to jeszcze daje ten efekt.
Pomożesz mi go jakoś ten?
Jeszcze daje ten efekt, wyczerpanie. Jeszcze to jest efekt, że jesteś totalnie wyczerpany i to na 5 minut.
Dobra, ja go muszę zniszczyć. Ile on ma HP? Dobra, nie, ja ginę, ja ginę.
Dużo. Ma jeszcze z 12 serc, nie? Jeszcze ma.
Dobra, jem jabłko.
To jest, sprawdzę, ile on ma. Zabiłem go.
Haha, nawet nic nie musiałem robić.
Jest.
Jak zwykle. Czy ja naprawdę mam wyczerpanie 4 minuty? Serio? Już miałem 50 sekund, znowu mi jakoś przez ścianę dało.
No ja mam? Ja nie mam, ja nie mam. Ja mam 0, bo go zabiłem. A tu jeszcze mamy piesek, więc sobie tutaj.
Więc no. Dobra widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym, w którym mam nadzieję coś się tutaj zadzieje, bo no, tak...
Mam pomysł, co zrobimy w następnym odcinku. W następnym odcinku na pewno zrobimy sobie wszystkie szyby. Tutaj zrobimy okno, będziemy mieli widok.
No szyby to akurat nie są ważne.
I spróbujemy polepszyć sobie farmę i na pewno zupgrade'ujemy do następnego poziomu.
No właśnie, a w ogóle ile to jest poziomów?
I już straciłem głupio parę serc.
No, nie, z kilkanaście pewnie może jest, bo dużo biomów. Chociaż może nie wiem. Na pewno jeszcze będzie Nether, będzie End, ostatni będzie End, nie?
No Nether może być ciekawy w sumie.
Gdzie będzie?
Tylko żeby moby do... Nie, jakiś gaz nie wyleciał, nie?
To ja tylko się żegnam. Nie!
Ech. Widzowie, no to widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć.